W połowie dnia chcemy przypominać sobie o tym, że Bóg cały czas nam towarzyszy i za wstawiennictwem naszej Matki Maryi prosimy o kolejne łaski. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Podczas dzisiejszego dnia w naszym życiu szukamy fundamentu naszej wiary i relacji z Bogiem. Oby w tym poszukiwaniu pomógł nam ten krótki rachunek sumienia. Na początku chciałbym Cię prosić, abyś spróbował przypomnieć sobie jakieś trudne doświadczenie Kościoła w Twoim życiu. Spróbuj przypomnieć sobie sytuację, w której spotkałeś księdza albo jakąś osobę wierzącą, która zachowała się wobec Ciebie w nieodpowiedni sposób. Spróbuj przypomnieć sobie parafię, która nie zrobiła na Tobie zbyt dobrego wrażenia, a być może jakieś wypowiedzi ludzi Kościoła, które Cię do niego zraziły. Przypomnij sobie, co wtedy myślałeś, jak się zachowałeś. Czy w Twoim sercu rodził się wtedy gniew, bunt, a być może to wydarzenie sprawiło, że pożegnałeś się z Kościołem na jakiś czas? Kiedy jesteśmy chorzy, potrzebujemy lekarstwa. I kiedy idziemy do apteki, to w tym momencie, podczas naszej choroby, nie jest ważne to, czy apteka jest otynkowana, czy w środku jest wystarczająco ciepło, czy farmaceuta jest miły. Przychodzę do tej apteki, nawet jeżeli pozostawia wiele do życzenia, ponieważ potrzebny mi jest lek. Tym lekiem w Kościele jest Jezus.
To nie usprawiedliwia zachowań, błędów i grzechów nikogo, kogo możemy spotkać w Kościele. Jednak dzisiaj chcę sobie zadać pytanie, czy potrafię w ten sposób patrzeć na Kościół? Czy szukam w nim przede wszystkim fundamentu Jezusa, który tam naprawdę jest? Czy mój wzrok opiera się tylko na tych zewnętrznych ozdobach, na tym zewnętrznym wrażeniu i nie pozwala mi spojrzeć głębiej? Spróbuj odpowiedzieć sobie dzisiaj na pytanie, czy stać cię na taką wiarę, którą będziesz w swoim życiu, w swojej relacji do Boga i w swojej relacji do Kościoła szukał Jezusa. Bo tylko ten fundament pozwala przetrwać największe trzęsienia ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.